Dzień dobry Państwu. Dzisiaj nagrywamy w takich warunkach, a nie innych, ale jak zawsze będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem zastanowimy się, jakie to są dwie najważniejsze rzeczy w życiu. Dwie najważniejsze rzeczy w życiu to oczywiście szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jak Jan z Czarnolasu, wybitny poeta renesansowy Jan Kochanowski nam mówił. A druga rzecz to zdrowy rozsądek. Zdrowy rozsądek rozumiany jako postępowanie według danych zebranych z doświadczenia i analizowanie ich w sposób racjonalny. Ale oczywiście ten racjonalizm ma być, powtórzę jeszcze raz, oparty na danych rzeczywistych, gdyż jak wiemy, jesteśmy jednostkami nieracjonalnymi, tylko racjonalizującymi, dlatego czymś, co nas trzyma przy ziemi, jest materiał, czyli wiedza, materia lub wiedza zebrana z doświadczenia od otaczającego nas świata. To w połączeniu z rozumem oraz zdrowiem czyni nas potężnymi, że możemy zmieniać i swoje życie, i świat wokół nas.